Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Grabeq i dzisiaj będzie unboxing nowej mojej myszki, czy od SteelSeriesa, czyli Rivala 650 Wireless. Zapraszam was do oglądania. Jeszcze zanim zaczniemy, pamiętajcie o subskrypcji oraz łapce w górze, ponieważ ta myszka to jest po prostu koks nad koksami, oczywiście w mojej opinii, ale warto subskrybować, ponieważ w następnym odcinku będzie unboxing tego, co znajduje się tam za mną, tak więc myślę, że warto. Aby otworzyć naszą myszkę, z tej strony mamy tutaj taki cypelek. I ten cypelek trzeba by było tutaj po prostu podnieść. Tak więc podnosimy sobie go i prosta sprawa, otwieramy myszkę, pyk, cypelki w bok i podnosimy sobie myszkę, ona nam fajnie wyjeżdża. I gdy nam fajnie tak wyjedzie, to mamy tutaj ładną grafikę, którą także pokażę tutaj do kamery, czyli właśnie Rise Up, z tutaj jakimś, podaje, że to jest gamer jakiś, chociaż nie wiem. Pudełko wygląda w bardzo ładny sposób, natomiast pudełko wygląda tak, mamy tutaj grafikę z przodu, tak jak widzieliście już w poprzednim cięciu. Mamy tutaj także od góry w sumie to nic nie ma, z tej strony są jakieś oznakowania, od tyłu mamy taką graficzkę. To wygląda to ono w taki sposób, a z tej strony mamy tam różne zawartość opakowania, jakie ona ma po prostu funkcje. Jak chcecie sobie zastopujcie i sobie przeczytajcie. Podnosimy sobie. Jak widzicie, ona już nam wychodzi i cyk! Mamy naszą myszeczkę. No, prezentuje się ona ładnie. To pudełko jest bardzo ładne, zresztą patrzcie, pokażę wam. Tutaj do tej kamery pokażę, jak ona wygląda w pudełku zapakowana. Zanim przejdziemy do samej myszki, to pokażę wam jeszcze, co znajduje się w tej kieszonce, bo tutaj w tej kieszonce też jest ciekawa sprawa. Aby ją otworzyć, to wystarczy albo sobie ją tutaj tak wysunąć w taki sposób, albo możemy po prostu wziąć i ją sobie otworzyć. Ale ja chyba właśnie ją tylko otworzę, żeby no, będzie po prostu łatwiej, nie? Otwiera się ładnie. I teraz wyciągamy sobie naszą instrukcję. Żeby ją wyjąć, tutaj mamy takie dwa wyżłobienie na palce. Trzeba ją złapać i ładnie podnieść, słuchajcie. O, mamy naszą myszkę. To wygląda ona przepięknie, słuchajcie. Pokażę jeszcze do tej kamery. Wygląda ona w taki sposób. Jest tak ładnie wyprofilowana. Mamy trzy przyciski od boku. Ma tutaj wejście na kabel. Tutaj od przodu, od przodu, od przodu ma wejście na kabla. Tylko że te wejście, ono jest mikro USB. Szkoda, że nie jest USB-C, ale akurat to jest tylko do ładowania. Oczywiście przez kabel też da się grać. Tutaj mamy taki dynzelek, który trzeba pociągnąć w tym miejscu. Ciągniemy sobie go i wyskakuje nam takie ładne pudełeczko. Wygląda ona w taki sposób. Jest opakowane. Otwórzmy sobie to. To się otwiera. Aha, to się po prostu otwiera tak jak zwykłe standardowe pudełko. I mamy w środku drugie <laughs> pudełko. Słuchajcie, ono wygląda w taki sposób. Wyszło, dobra, wyszło.
Dobra, na pierwszy ogień rzuca się nam kabel. Kabel micro USB do USB-A. I tutaj mamy ładnie narysowane logo SteelSeriesa z tej strony, a z tej strony mamy po prostu zwykłe USB. Z drugiej strony mamy micro USB, które jest wyprofilowane tak, aby nam ładnie wchodziło w naszą myszkę, w nasz kabel. Wygląda one tak, że jest tak troszeczkę dziwnie przeokrąglony. Może ja pokażę jeszcze bardziej do tej kamery. O, w taki sposób. Dobra. Kablem może się na razie nie będziemy zajmować. Nie wiem, ile on ma metrów. Wydaje mi się, że ma pewnie tak z 2. Chociaż to sobie potem jeszcze zmierzymy. Zajmijmy się naszym pudełkiem, które znajduje się w tym sposób tutaj. Prawie by mi wyleciało. Jest to, słuchajcie, dongle. I jak widać, jest on no taki dość duży. Mamy tutaj ładne logo SteelSeriesa narysowane. Aby ta myszka działała, potrzebne nam jest tylko, słuchajcie, to. To jest taki dongle, to jest taki znaczy odbiornik, chociaż w sumie odbiornik i nadajnik w sumie, do USB, który możemy sobie podłączyć pod nasz komputer i to już będzie działać. Ale przez to nie naładujemy naszej myszki. Żeby naładować naszą myszkę, mamy tutaj taką przejścióweczkę, którą pokazywałem już. Mamy tutaj wejście micro USB, tu może pokażę, tu jest wejście micro USB, a z drugiej strony mamy wejście zwykłe do USB-ka, tak? I to służy do tego, to działa w taki bardzo specyficzny sposób. To podłączamy sobie pod komputer, ale możemy także podłączyć sobie tylko to pod komputer i wtedy to idzie nam od komputera, przechodzi sobie na micro USB. Te micro USB podłączamy sobie pod ten cypelek, a tego dongla podłączamy sobie pod ten cypelek i to możemy sobie trzymać gdzieś na biurku, blisko na przykład naszej myszki i wtedy będą mniejsze opóźnienia. W sensie ta myszka i tak ma dość duży zasięg, ale jeżeli ktoś na przykład chce, tak jak ja na przykład, ja sobie tego użyję, no to oczywiście można. To działa też w taki sposób, że jeżeli chcemy naładować naszą myszkę, to to mamy ciągle podczepione ze sobą. Odczepiamy to, przyczepiamy do naszej myszki i ona się ładuje. Jeżeli chcemy grać, czy tam używać po prostu tej myszki podczas gdy ona się ładuje, to oczywiście jest to możliwe. Przez ten kabel oczywiście także są przesyły danych. Jak ogólnie jest kwestia ładowania? Może przejdźmy właśnie teraz do ładowania. Ta myszka, ona działa w taki sposób, że jeżeli naładujemy ją przez 15 minut, to ona działa do 10 godzin. Czyli ta myszka potrafi działać 10 godzin na 15-minutowym naładowaniu. Jeżeli naładujemy ją przez 5 minut, ona działa chyba na 3 godzinach, jakoś tak. No tak więc jest to bardzo fajne, bo naładujemy ją przez 5 minut i możemy dalej się cieszyć tym, że mamy bezprzewodową myszkę. Jeżeli chodzi o dół tej myszki, może teraz właśnie przejdźmy sobie do myszki. Chociaż tutaj jeszcze jest jedna ważna kwestia do powiedzenia w tym właśnie takim opakowaniu. Jest to oczywiście Takie pudełeczko. Pudełeczko także z napisem SteelSeries i te pudełeczko, one skrywa odważniki. A dlaczego? Te odważniki wyglądają sobie tak i te odważniki, do czego one są? Mamy tutaj 8 odważników po 4 gramy. Te odważniki, one służą do tego, że możemy je sobie przyczepić do naszą myszkę i wtedy nasza myszka będzie cięższa, co zresztą zaraz pokażę. Tego jeszcze w sumie nie robiłem, więc będę to robił pierwszy raz, no ale to nie jest jakoś trudne. Przechodzę do naszej myszki. Odłożymy sobie te wszystkie rzeczy na bok. Nasza myszka. Myszka ma raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8 przycisków. Myszka posiada 8 przycisków. Na dole posiada przełącznik do włączania i wyłączania myszki oraz przycisk Connect. Naszą myszkę możemy sobie, nie wiem, chciałem powiedzieć rozbroić, ale to chyba nie o to chodzi. Po prostu możemy odczepić tutaj taki bok. I gdy odczepimy ten bok, o, w taki sposób, to tutaj pokazują nam się nasze miejsca, żeby przyczepić nasze odważniki, co zaraz zresztą zrobimy. Z drugiej strony można zrobić to samo. I nasza myszka zrobiła się w sumie taka chudziutka, taka fajna, chudziutka, smukła. No ale wtedy nie jest taka wyprofilowana. Dobra, przejdźmy sobie do tych odważników. Bierzemy sobie nasze odważniki i może włóżmy sobie wszystkie, tak, i zobaczymy, czy ta myszka faktycznie robi się jakaś taka bardziej cięższa. Znaczy na pewno zrobi się cięższa, no ale zobaczymy. Dobra, to teraz ja sobie to zrobię w przyspieszonym tempie. Dobra, słuchajcie, mamy już naszą myszkę skonfigurowaną i faktycznie ona jest cięższa, to czuć. Więc jeżeli chcemy, żeby nasza myszka była cięższa, no to oczywiście ona będzie cięższa. Jeżeli chcemy, żeby nasza myszka nie była taka ciężka, no to oczywiście ona nie będzie ciężka. To czuć. Te odważniki, one są tutaj nie bez przyczyny. Te nasze pudełko oczywiście, ono jest tak wyprofilowane, że jeżeli je sobie zamkniemy, to tutaj tworzy nam się taka pętelka i przez tą pętelkę na przykład możemy sobie przełożyć na kabel i gdzieś tam spuścić, powiedzmy, do komputera albo sobie gdzieś tutaj przyczepić na jakiś kabelek i ona nam się nie zgubi, te pudełeczko. Myszunia fajna. To w ogóle może pokażę, jak ona leży w ogóle w ręce. Ona, jak ją trzymamy, ona leży sobie w ręce w taki sposób. Tutaj z drugiej strony kciukiem możemy sobie przyciskać. Ona jest ogólnie wyprofilowana pod rękę prawą, czyli leworęczni, ludzie, którzy po prostu się posługują lewą ręką, są leworęczni, no niestety z tej myszki nie skorzystają. Nie wiem, czy jest opcja kupienia myszki tej samej, tylko że w lewą stronę, czyli takiego jakby odwróconego kształtu. Nie wiem, ale może taka opcja jest.
Może włączmy ją sobie, jak ona zacznie migotać fajnie, po włączeniu od razu. Zaczyna sobie migotać na czerwono. Z tego co wiem, tutaj jeszcze ona sobie świeci te logo SteelSeriesa i oczywiście jeszcze nasz scroll. Słuchajcie, ja sobie teraz tutaj posprzątam i zaraz się widzimy i podłączę tą myszkę do mojego komputera i zobaczymy, jak ona działa. Ja mam już tutaj mój komputer i teraz, aby po prostu podłączyć naszą myszkę do komputera, wystarczy podłączyć sobie tego dongla i wszystko powinno sprawnie działać. Tak więc sobie tylko włączę tutaj nagrywanie na moim Macu, żeby wszystko ładnie było widać. I może podłączmy sobie to. Podłączamy sobie tutaj nasz cypelek. On jest taki dosyć duży, bo ja bym teraz wyjął moją starą myszkę, tą taką od Esperanzy za, nie wiem, 50 zł ona może kosztowała. Ona jest strasznie płaska i jak ja po prostu kładę na nią rękę, tak o, no to prawie że jej nie widać. No ale dobra, mamy podłączoną naszą myszkę. Ona nadal teraz nie działa, ponieważ oczywiście trzeba ją tutaj przełączyć naszym włącznikiem. Tutaj może także też pokażę, tak więc sobie przełączamy tutaj włącznik. No i ona zaczyna nam ładnie świecić. Scroll nam zaczął ładnie świecić tutaj. I teraz ona zaraz powinna... O, teraz zaczęła ładnie cała świecić. No, bardzo mi się to podoba i ona teraz w tym momencie zmienia sobie ładnie kolorki. Ładnie się teraz zmienia.
Wchodzimy sobie teraz w SteelSeries Engine 3 i pokażę Wam funkcję, jaka ta myszka ma, ponieważ mogą być ciekawe. Tutaj tam na Apexa nie patrzcie, bo to będzie w przyszłym odcinku, za tydzień. Dobra, tutaj mamy naszą myszkę. I tutaj oczywiście mamy wszystkie takie podstawowe funkcje, które musimy wiedzieć o tej myszce. Czyli na przykład tutaj ile ma baterii. No i ogólnie, szczerze mówiąc, to jeszcze się nad tym jakoś tak mocno nie rozglądałem, ale myślę, że taki ludzie, którzy są po prostu w tym wtajemniczeni, to będą wiedzieli, o co w tym chodzi. Wiem tylko tutaj, że na przykład mamy CPI1 i CPI2. CPI1 no to jest ustawienie jakby, możemy sobie ustawić po prostu dwa CPI i tym klawiszem, który mamy tutaj na myszce, możemy się przełączać pomiędzy pierwszym CPI i drugim CPI. Jest to fajna opcja, bo na przykład jeden możemy sobie ustawić pod grę, a drugi na przykład nie wiem, pod używanie tak po prostu komputera, pod przeglądanie na przykład jakiegoś internetu. Tutaj możemy sobie poustawiać różne guziki, czyli na przykład jeżeli mamy tutaj guzik boczny, zresztą tutaj można sobie na przykład ustawić, że od lewej, jeżeli mamy na przykład powiedzmy ten guzik, to to ma na przykład być jako na przykład lewy przycisk myszy. Nie wiem, kto by z tego korzystał, no ale taka opcja jest. Jeżeli wejdziemy sobie w Illumination, to tutaj możemy sobie naszą myszkę pokolorować, że tak powiem. Mamy oczywiście tutaj strefy, które sobie świecą. Możemy sobie tutaj włączyć takie linie jakby i mamy pokazane, które strefy się świecą. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem stref do po prostu ustawiania naszego kolorku. Jeżeli ktoś chce, można się tym pobawić, to jest bardzo fajna opcja. Tutaj mamy oczywiście różne efekty.
Nie wiem, można się pobawić, oczywiście wszystko jest dla ludzi. Tak więc w sumie to by było w tym odcinku na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie, pamiętajcie o subiku, łapce. Tutaj macie na przykład subskrybujkę, tutaj macie mój ostatni film. No i dzięki, cześć!